Siemaneczko, z tej strony PęKaKiLo. Zaczynamy kolejny odcinek z serii Urbex. Spójrzcie. Tutaj mamy jakąś taką jakby halę. Wejdźmy do środka, zobaczmy, jak to wygląda. O kurde. Spójrzcie, to jakaś przepompownia? Nie wiem. Spójrzcie, jak to wygląda. Zarąbiście. Może ktoś się zna, to poopisuje te machiny. I zobaczmy, co tutaj się w szafce kryje. Jakieś śruby, nie śruby. Jest kilka rzeczy. No dobra. Ja spróbuję was troszeczkę tutaj oprowadzić. Nie wiem, co to mogło być, ale fajnie wygląda. Spójrzcie. Jakieś numerki. No i dosyć dużo rzeczy jest, co nie? Całkiem nieźle to wygląda. A dzisiaj cały dzień tylko karetki jeżdżą, strasznie gorąco. <laughs> Ale spójrzcie na to. Są mega maszyny. Tylko nie wiem, do czego one mogły służyć, ale to troszkę właśnie wygląda jak trochę jakaś przepompownia, co nie? Jak coś piszcie w komentarzach, co tu mogło tak naprawdę być. Bo sam jestem ciekaw. Ale to wszystko, zobaczcie, jak to wygląda, jak ta farba odłazi. To naprawdę bardzo długo już pewnie nie funkcjonuje. Bo też tu nic za bardzo nie słychać. Ja nie wiem, na które miejsce tu stawać, a na które nie, bo nie wiadomo, czy tam na dół się nie da wpaść. I zobaczcie, jak to dawało pomiar, co nie? Na kartce się przykręcało. Fajne, fajne. Fajne miejsce. Dużo jest właśnie ciekawych maszynek. A to co to? Nie wiem, jakby jakieś betonowe rurki albo coś w tym stylu. A ja na to nie staję. Tutaj wygląda dosyć solidnie. Jeszcze pokażę może wam to tak. Nie wiem, nie wiem. Ja powiem wam, że coraz bardziej mnie kusi ten cały teren tutaj schodzić. Nawet jeśli mają mnie złapać. Bo jest naprawdę, kurczę, fajne sprzęty i bardzo stare. Z tego co widzę, chyba że się mylę, komentujcie. Jak wiecie co, muszę jakoś troszkę inaczej spróbować tam przejść. Ej, a to wygląda troszkę właśnie, jakby był właśnie beton. Ej, a to będzie rocznik chyba tam, nie? Zobaczę stąd. Nie bardzo. Nie, tam chyba nie będzie rocznika. Właśnie chciałbym jeszcze rocznik, ale zobaczcie, ile tu jest tych papierów, co dawały ten właśnie chyba wykres do tego. To co to za skrzynia?
Niestety jest chyba pusta. Nie no, niby coś w niej jest w środku. No, ale nie da się jej otworzyć, bo jest tak jakby zabita. Ej, dobra, rzućcie jeszcze okiem. Spójrzcie na te wskaźniki. Nie wiem, ale mi się wydaje, że to coś związane właśnie z przepompownio wody albo coś takiego, no bo no nie wiem, jak się mylę, to komentujcie. Ej, sprawdźmy jeszcze tutaj. Ej, dobra. Ej, kurczę, ej, koty, nie? Naprawdę fajne, fajne miejsce. I dużo ciekawych właśnie. Nie, ale nie będę kręcił tymi zaworami, może lepiej nie, bo nie wiadomo, co tu się jeszcze może wydarzyć. Będzie najwyżej taki krótki odcinek, myślałem, że to będą jeszcze jakieś pomieszczenia, a tu jednak zaskoczyło mnie po prostu wnętrze tego miejsca. No dobra. Jeśli się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!